Rodzina jest dla mnie czymś bardzo ważnym, ponieważ ona kształtuje nas, naszą przyszłość, to jak się zachowujemy, nasze charaktery, no i rodzina jest dla nas wzorem.
Rodzina to ludzie, którzy nigdy mnie nie zostawią. To są ludzie, do których możemy zawsze się zwrócić ze swoimi problemami i w gruncie rzeczy oni zawsze będą w stanie nam pomóc.
Rodzina jest miejscem, gdzie po prostu jest jakaś wspólnota ludzi, którzy chcą ze sobą być, pomimo że nie są idealni, pomimo że nie zawsze wszystko jest fajne, nie zawsze wszystko jest kolorowe.
Mogą być dla nas ważniejsi przyjaciele, koledzy, wszystko. Ale jak oni odejdą, to rodzina okaże się, że jest przy nas zawsze.
Wszystkie nasze takie najbardziej charakterystyczne zachowania, mi się wydaje, że właśnie dziedziczymy po naszych rodzicach.
Rodzic przede wszystkim powinien być autorytetem i wzorem do naśladowania dla swojego dziecka.
Rodzic powinien być troszeczkę takim dyktatorem, leciutko, bardziej przyjacielem, ale żeby to było jednak zachowane.
Wiadomo, że idealnych rodzin nie ma, że w każdej zawsze jest coś, było kłótnie i wszystko jest na porządku dziennym, to wszystko jest normalne.